Czy da się funkcjonować w Hollywood bez afer i bez skandali? Da się. I ten gość jest tego przykładem. Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, Aleja Gwiazd. Witam Was, moi drodzy, serdecznie i na wstępie zachęcam do sprawdzenia obszernego materiału na temat życia Sylwestra Stallone, bohatera Rockiego i Rambo, a oprócz tego Jean-Claude Van Damme, człowiek, który wystąpił w krwawym sporcie, kickbokserze i takiej produkcji jak Lwie Serce. A na deser nie kto inny jak Steven Seagal, bohater Niko ponad prawem. A gościem dzisiejszego odcinka jest Kurt Russell. Kurt Russell to jest facet, w oku którego nie ma żadnych afer, skandali i kontrowersji. Także, moi drodzy, da się funkcjonować w Hollywood, być mega gwiazdą, występować w prawie samych dobrych produkcjach filmowych i nie kręcić różnego rodzaju afer, nie mieć różnego rodzaju dram. Po prostu Kurt Russell to jest klasa sama w sobie. Jest naprawdę mało takich bohaterów kina, do których nie ma się o co doczepić. Do niego nie ma, on jest z Goldie Hawn już dziesiątki lat. Wcześniej też miał oczywiście małżonkę, ale to jest facet, który może być naprawdę, jeżeli chodzi o Hollywood i o kino, wzorem do naśladowania, jeżeli chodzi o karierę. Słuchajcie, on zaczynał aktorstwo od najmłodszych lat. Mało kto wie, że to jest aktor, który działał już od dzieciństwa w filmie. I to jest tylko aktor. Wielokrotnie zdarza mi się w materiałach na Alei Gwiazd, że mówię, ten się zajmuje jeszcze muzyką, ten scenariusze, ten reżyseria i tak dalej, a Kurt Russell jest po prostu taki poukładany. Żadnych afer, żadnych skandali i on jest po prostu amerykańskim aktorem. Koniec tematu, kropka. I to jakim aktorem? Słuchajcie, miał na swoim koncie jakieś tam nominacje do Złotego Globu, do Primetime Emmy, też do Złotych Malin. Także nie ma co tutaj mówić, że on jest jakimś aktorem, wiecie, oscarowym. Natomiast on utrzymuje pewien solidny poziom i to jest klasa. Na przestrzeni lat współpracował z dwoma bardzo ważnymi reżyserami. Jeden to jest John Carpenter, moi drodzy, i to jest człowiek, który zrobił z nim całe mnóstwo produkcji filmowych. Zaczęli od Elvisa, potem był horror science fiction coś, niesamowity horror, moi drodzy, klasyka horroru. Ucieczka z Nowego Jorku i kilka jeszcze innych ważnych tytułów. A wiadomo, że to jest reżyser artystyczny, reżyser wybitny, który ma swój własny styl i on właśnie upodobał sobie pracę właśnie z Russellem. A oprócz tego bohater dzisiejszego odcinka wielokrotnie współpracował z Quentinem Tarantino.
No moi drodzy, Nienawistna ósemka to jest tytuł, który jest oczywiście warty uwagi. A oprócz tego, no chociażby Grindhouse Death Proof, troszeczkę wcześniejszy tytuł, ale równie ważny. I to są te tytuły z tymi znanymi reżyserami, takimi, których nazwiska przykuwają pierwsze strony gazet. Natomiast Kurt w swojej karierze robił tyle dobrych filmów, że to po prostu szczena opada. Ja oczywiście za dzieciaka najczęściej go widziałem w produkcji Tango i Cash, bo miałem na Piracie, na VHS-ie Tango i Cash, w którym wystąpił w duecie z Sylwestrem Stallone. No ale oprócz tego, oprócz Tango i Cash wystąpił w całej masie innych filmów. No moi drodzy, między innymi Ognisty Podmuch, gdzie się pojawił z Robertem De Niro, Incydent, naprawdę porządny thriller, czy po 2000 roku produkcja pod tytułem Policja, którą bardzo, ale to bardzo lubię. Jeszcze westerny i filmy różne gatunkowo, od komedii familijnych po dramaty, naprawdę pełen przekrój, jeżeli chodzi o Kurta Russella, to jest po prostu porządny aktor. Natomiast w ostatnich latach mogliśmy go oglądać też w Szybkich i Wściekłych. W zasadzie ten materiał będzie dotyczył jego filmów, ponieważ zrobił ich tyle i tyle z tych filmów jest porządnych, że trzeba o nich wspomnieć. A jak zaczęła się jego historia? Zaczynamy. Kurt Russell urodził się w 1951 roku w Massachusetts, w stanie Massachusetts. Moi drodzy, to znaczy, że już bardziej się zbliża do 80 niż jest po 70. No niestety ci nasi bohaterowie z dzieciństwa mają już swoje lata, ale powtarzam to prawie za każdym razem, robiąc tutaj odcinki. Tata Russella to był Bing Russell, moi drodzy. To był człowiek, który był również aktorem. Może nie jakoś bardzo znanym w Hollywood, natomiast miał całe mnóstwo różnego rodzaju ról i współpracował z najlepszymi, no chociażby z Johnem Wayne'em, no z całą ekipą tamtych lat. Wystąpił w ponad 180 produkcjach, także tutaj już sprawą oczywistą jest to, że Kurt poszedł w ślady ojca. Mama za to była tancerką. Słuchajcie, kiedy Kurt był mały, przeprowadzili się wszyscy razem, jeszcze tam z rodzeństwem, do Kalifornii. Oczywiście to było na rękę jego ojcu, bo w Kalifornii łatwiej było znaleźć robotę jako aktor. Prosta sprawa. Natomiast to, co jest ciekawe, to to, że Kurt od dzieciństwa się interesował, uwaga, baseballem. I nawet grał, moi drodzy. Ukończył liceum w roku 69 i mniej więcej w tym samym czasie zaciągnął się też do Kalifornijskiej Gwardii Narodowej Powietrznej. Służył tam do roku 1975, A w międzyczasie w roku 71 podpisał kontrakt w lidze i grał baseball. Niestety zakończyło się tylko na 2 sezonach. Zresztą podobną historię miał też jego ojciec. On przed aktorstwem również grał baseball. Także no kopiuj wklej, biografia Kurta to jest biografia jego ojca. No słuchajcie, tak się złożyło, że to była kontuzja barku, no i zakończyła się operacją. Musiał po prostu sobie Russell odpuścić baseball. I teraz się musimy troszeczkę cofnąć wehikułem czasu wstecz, ponieważ służba i szkoła to jest jedna sprawa, ale on pod względem aktorskim zaczął już wcześniej. Musimy wrócić do roku 1962. No i wtedy, moi drodzy, kiedy on sobie grywał w ten baseball i chodził do szkoły, to dzięki ojcu trafił do świata telewizji. Zadebiutował w serialach telewizyjnych już jako jedenastolatek. Pojawił się między innymi w jednym odcinku, uwaga, Denisa Rozrabiaki. Nie był wymieniony w czołówce i to też nie chodzi o tego Denisa, którego my możemy kojarzyć. Ja pamiętam Denisa Rozrabiakę tego z lat 90. Miałem oczywiście na VHS-ie i oglądałem, ale tutaj chodzi o tą oryginalną produkcję. Jego debiut filmowy, kochani, robi naprawdę mocne wrażenie, ponieważ w 1963 roku zagrał w filmie z samym królem. Zagrał z Elvisem Presleyem w produkcji pod tytułem Co się zdarzyło na targach. Moi drodzy, to właśnie Kurt Russell gra tego małego chłopca, który podbiega do króla rock'n'rolla Elvisa Presleya i go kopie. Niezły początek kariery. Także debiut epizodyczny, ale mocny. W ogóle chciałbym z wami kiedyś pogadać o Elvisie. Czy chcielibyście odcinek na temat Elvisa Presleya? Ja za dzieciaka słuchałem, miałem kasety, kupowałem, oglądałem biografię, miałem też film biograficzny z napisami na VHS-ie. Dajcie znać w komentarzu, czy zrobić coś o królu Elvisie Presleyu. Wracając do Kurta Russella. Wtedy, po tym występie z Elvisem Presleyem, pojawił się w serialu. W roku 1963 i 1964 wystąpił w podróżach Jamiego Matt Petersa. I to był, moi drodzy, western, a sam Kurt otrzymał tytułową rolę i wystąpił w 23 odcinkach. No to był młody chłopak. Chwilę później w 64 pojawił się, uwaga, w westernie z samym Charlesem Bronsonem. No kto kojarzy Życzenie śmierci, ten kojarzy. Ale w tym przypadku chodziło o produkcję troszeczkę mniej znaną pod tytułem Diabelska broń. Natomiast w roku 1966 pojawił się w dwóch serialach, malutkie epizody. Jeden z tych seriali nosił tytuł FBI, natomiast drugi nosił tytuł, uwaga, Ścigany. Tak, Kurt wystąpił w Ściganym, ale przede wszystkim, tak jak mówię, w serialu oryginalnym, a nie w tym filmie z lat 90. z Harrisonem Fordem i z Tommy Lee Jonesem. Doszło do momentu przełomowego w karierze Kurta Russella. On miał wtedy dokładnie 15 lat, był po tych swoich pierwszych występach i uwaga, podpisał kontrakt z Waltem Disneyem. Sprawa niesamowita, ponieważ ja już tutaj wspominałem na kanale o kilku osobach, które z Disneyem podpisały kontrakt, ale Kurt podpisał go wtedy, kiedy Disney jeszcze żył. Słuchajcie, on sam mówił, że Kurt ma ogromny potencjał na bycie wielką gwiazdą. I to poważnie. Jedną z ostatnich notatek, jakie Disney zostawił po sobie, była karteczka z napisem Kurt Russell. Z błędem w imieniu, Kirt napisał, ale sam fakt tego, rozumiecie, o co chodzi? Disney poznał Russella, Disney w niego wierzył i chciał w niego inwestować i dlatego ta firma w Russella inwestowała. Jako młodego, nastoletniego chłopaka popchnęli go tak do przodu, że można śmiało powiedzieć, że Russell był największą młodą gwiazdą Disneya lat 70. I myślę, że to jest ciekawe, że to jest taka ciekawostka dla ludzi, którzy lubią Russella, bo oglądają z nim akcyjniaki, czy thrillery, czy kojarzą go z różnych tytułów, już jako dorosłego, że on w ogóle z Disneyem współpracował i że on był gwiazdą Disneya. Często na takich bohaterów się patrzy, wiecie, troszeczkę, ja zauważyłem w komentarzach na Alei Gwiazd, że niektórzy tak patrzą, a bo to te jakieś gwiazdki Disneya i tak dalej. Zobaczcie, co z Disneya wyrosło. Kurt Russell. No i moi drodzy, co się działo w tym Disneyu? Zaczął występować w produkcjach filmowych. W 1966 roku wystąpił w filmie Za mną chłopcy i był to dramat. Rok później pojawił się w Mosby Marauders i to był, moi drodzy, western. 68 to był, uwaga, musical, podczas którego poznał Goldie Hawn na planie. W 68 to ile oni tam mieli na lat, no by było trzeba szybko obliczyć. On miał 17, no są do teraz razem, ale jeszcze mieli swoje przejścia po drodze. Oni dopiero się połączyli, wiecie, troszeczkę, troszeczkę później. Kto kojarzy Goldie Hawn, też wie i łapa w górę, jak chcecie o niej odcinek. Prosta sprawa. Moi drodzy, w roku 1969 pierwsza poważna rola główna dla Disneya. Komputer w tenisówkach. Od tego się wszystko zaczęło. Ten film odniósł sukces i Disney zaczął inwestować naprawdę porządne produkcje w Russella. W roku 71 Barefoot Executive, również rola główna. W tym samym roku Błędne koło, w którym wystąpił James Stewart. To wszystko, co teraz wymieniam, to uwaga, były komedie familijne. I do takich właśnie był wtedy angażowany Kurt Russell. Później produkcja Iluzja, Iluzja w 72. W 73 Harley i Anioł. A później, moi drodzy, Super Tata. I na koniec w roku 75 Najsilniejszy mężczyzna na świecie, również rola główna Kurta Russella. Wszystkie te produkcje, komedie familijne. Także słuchajcie, był w tamtym okresie faktycznie w latach 70. wielką gwiazdą Disneya. A co więcej, warto powiedzieć, że w tym samym roku wystąpił w pierwszej swojej produkcji akcji, ponieważ w roku 75 pojawił się w produkcji pod tytułem Śmiertelna Wieża. Natomiast w roku 76 Opowieści z dalekich prerii to był, moi drodzy, serial, w którym również wystąpił w roli głównej i wystąpił w 15 epizodach. Zobaczcie to, jesteśmy na połowie lat 70. Ile ten facet już do tego czasu zrobił, to się w głowie nie mieści. I mi też się nie mieści, ponieważ ja, pewnie podobnie jak wy, przed zrealizowaniem tego materiału kojarzyłem Russella od lat 80., a nie wiedziałem, że on był gwiazdą dużo wcześniej. No i mamy drugą połowę lat 70. i moi drodzy, to jest moment, tak patrząc na wiek, gdzie często te gwiazdy dziecięce, gwiazdy Disneya czy gwiazdy innych różnych wytwórni po prostu się kończą. Przestają dostawać role albo popadają w różnego rodzaju nałogi, alkohol, uzależnienia. Znamy tę historię, ostatnio robiłem odcinek o Lindsay Lohan, no to po prostu tyle naodwalała, że to szkoda gadać. W przypadku Russella nie było w ogóle czegoś takiego. Russell w momencie, kiedy inni odpadali mniej więcej w tym okresie, to dostał wiatru w żagle i zaczął odnosić ogromne sukcesy już jako dorosły człowiek. W roku 1979 po raz pierwszy połączył siły z Johnem Carpenterem, moi drodzy, w produkcji pod tytułem Elvis. Tak, chodzi o tego Elvisa, którego jako dzieciak kopnął. Teraz, w roku 79 miał możliwość wcielić się w króla rock'n'rolla. I to zrobił, moi drodzy. Dostał nawet nominację do Primetime Emmy za tą rolę. Krytycy się pozytywnie wypowiadali na temat tego, jak zagrał Presleya. Co więcej, w tej produkcji był zaangażowany też jego ojciec, Bing Russell. Mieli okazję razem współpracować na ekranie. I co ciekawe, kobieta, która się wcieliła w rolę Priscilli Presley, czyli żony Presleya, żony Russella, została jego małżonką dokładnie rok później. Wyobrażacie sobie taki numer? No, tak było. No i słuchajcie, chwilę później produkcja pod tytułem Bursztynowe Fale. Był to dramat telewizyjny, niezbyt popularny film, ale również też nieźle oceniany.
Natomiast w roku 1980 Russell wystąpił w produkcji Używane samochody w reżyserii samego pana Roberta. I to chodzi o tego Roberta, który stworzył trylogię Powrotu do przyszłości. Natomiast w roku 1981 już współpraca z Carpenterem, Ucieczka z Nowego Jorku. Tam też wystąpił Lee Van Cleef, moi drodzy, klasyka, po prostu klasyka, no i można powiedzieć Russell już u szczytu w tak młodym wieku. Chwilę później horror połączony z science fiction pod tytułem Coś. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat tego horroru, to zajrzyjcie na mój inny kanał, Archiwum Filmowe. Tam omawiam horror pod tytułem Coś. Możecie się troszeczkę na temat tego czegoś dowiedzieć. Produkcja klasyczna w tym gatunku i Russell rewelacyjnie wypadł na ekranie. Chwilę później, moi drodzy, Silkwood i to jest dramat w 1983 roku, w którym wystąpił między innymi z wspaniałą Meryl Streep i z Cher. Może o nich odcinek na Aleję Gwiazd. Dawajcie znać śmiało. No i słuchajcie, tak to wyglądało. Naprawdę bardzo mocne tytuły, jeden za drugim. I może was to zaskoczyć, ale te tytuły dobre z Russellem jeden za drugim się nie skończyły. W zasadzie nigdy. Ponieważ on cały czas ma do tej pory tytuły jeden dobry za drugim. Nic się, moi drodzy, nie zmieniło. Jesteśmy na połowie lat 80. i lecimy dalej. Szybka zmiana, moi drodzy. To był dramat, romans, uwaga, w którym wystąpił z Goldie Hawn i tak jak ten tytuł Szybka zmiana jest tytułem, który też można powiedzieć zadziałał w jego życiu, ponieważ doszło do szybkiej zmiany. Kiedy Russell wystąpił z Goldie Hawn w tej produkcji, to sobie tam przypomnieli, że się kiedyś tam poznali na planie, dawno, dawno temu, jako dzieciaki. No i się w sobie tak zakochali, że Russell musiał wziąć rozwód i ślub z Goldie. No i <laughs> są do tej pory razem, także byli widocznie sobie pisani. Taka oto ciekawa historia. Później produkcja pod tytułem Niebezpieczna aura i znowu coś innego, ponieważ Russell wystąpił w thrillerze, tak? Później produkcja w 86. Najlepsze czasy, w której wystąpił, uwaga, z nieżyjącym już Robinem Williamsem. Jak ja uwielbiam tego aktora z Patch Adams i z Buntownika z wyboru. Natomiast w roku 87 kolejna wielka produkcja Carpentera, czyli Wielka Draka w chińskiej dzielnicy. No to jest prawdziwa, moi drodzy, rozpierducha. Tam występuje też Victor Wong, James Hong, cała brygada azjatyckich aktorów. Zresztą produkcja, która była inspiracją też dla wielu innych filmów. Zdecydowanie, może się o tym głośno nie mówi, ale moim zdaniem była inspiracją dla Pazura Tygrysa 3 z Jalalem Merhi i z Cynthią Rothrock, ale tutaj wiedzą, o co chodzi tylko i wyłącznie fani Kina Sztuk Walki. Na ten kanał również Was zapraszam. Chwilę później Dama za burtą, moi drodzy, również z Goldie Hawn, to była już komedia romantyczna, a w roku 88 współpraca z samym Melem Gibsonem i z Michelle Pfeiffer, czyli Tequila Sunrise, bardzo dobry film. Chwilę później dramat, Zimowi Ludzie, no i w roku 89 wspaniałe domknięcie lat 80., czyli Tango i Cash, Sylvester Stallone i Kurt Russell w duecie. Co więcej, tam też wystąpił Bing Russell, czyli ojciec Kurta, w mniejszej roli. No i warto tutaj wspomnieć, że to była jedna z jego ostatnich ról. Lata 90. dla Russella to można powiedzieć, że w zasadzie hit za hitem. Zaczęło się od Ognistego podmuchu, przejmujący, poważny film, moi drodzy, w którym również wystąpił sam Robert De Niro. Chwilę później Obsesja namiętności w roku 92. Tym razem jest to psychologiczny thriller. Potem Kapitan Ron, to była komedia. W 93 Tombstone z Valem Kilmerem oczywiście też. To był western, który jest uważany za jeden z najlepszych westernów, jakie kiedykolwiek powstały. Zresztą teraz po śmierci reżysera wyszło na jaw, że Kurt Russell miał duży udział w reżyserii tego filmu, ale nie mógł wyjawić tej tajemnicy aż do śmierci człowieka, który jest tam podpisany jako reżyser. Oprócz tego, moi drodzy, Gwiezdne Wrota w 94 roku Rolanda Emmericha, człowieka, który zrealizował Uniwersalnego Żołnierza z Van Damme i z Dolphem Lundgrenem. Poza tym, moi drodzy, Krytyczna decyzja w roku 96. Oczywiście produkcja dla Warner Bros. Zrealizowana, w której swój mały udział miał Steven Seagal i z całą pewnością nie był zadowolony z tego, że zagrał tylko taki fragmencik. No ale co zrobić? W roku 96 Ucieczka z Los Angeles, znowu produkcja Carpentera. W roku 97 świetny thriller akcji pod tytułem Incydent. No i później Galaktyczny Wojownik, w którym, uwaga, Kurt ma okazję mierzyć się z samym Jasonem Scottem Lee, czyli z człowiekiem, który wcielił się w Bruce'a Lee w Smok, historia Bruce'a Lee. Co ciekawe, po 2000 roku Russell również sobie bardzo dobrze radził. On nie przyjmował jakichś bezsensownych ról, on nie przyjmował jakichś ról, które mu się nie podobały. Zresztą mógł przebierać, mógł wybierać i ułożył sobie tą karierę po swojemu, pewnie wielokrotnie odmawiając. Tak, logiczne. Tak samo jak Denzel Washington mówił, że zrobił karierę na mówieniu nie. Jest mało tych aktorów, którzy naprawdę osiągnęli taki sukces i wystąpili w takiej ilości znaczących filmów.
W 2001 roku wystąpił w filmie 300 mil do Graceland, oczywiście z Kevinem Costnerem Russell zagrał. W tym samym roku świetna produkcja Vanilla Sky, oczywiście z Tomem Cruise'em w roli głównej. No i w 2002 roku thriller Policja, bardzo mocny policyjny thriller, polecam każdemu, kto lubi kino akcji. Wy sami go poleciliście na jednym live'ie i do tej pory wspominam, naprawdę świetna produkcja. Poza tym Cud na Lake Placid i to jest, moi drodzy, film, który jest dramatem sportowym, bardzo, ale to bardzo dobrze oceniany. W 2005 roku Wyścig Marzeń, dramat, później Poseidon, no i w 2007 roku pierwsza współpraca z samym Quentinem Tarantino, czyli Grindhouse Death Proof. Co za rola Kurta Russella. Wspaniały film, jeden z lepszych z Quentinem Tarantino, chociaż pewnie wielu by chciało ze mną podyskutować na ten temat, który jest najlepszy. Możecie napisać w komentarzu. W 2011 roku po krótkiej albo i długiej, zależy kto na to patrzy, czteroletniej przerwie, bo takie przerwy sobie Russell w karierze fundował, widocznie nie czuł potrzeby grania i wtedy nie grał, a jak czuł, to grał. No i bardzo dobrze. Gra życia, moi drodzy, dramat sportowy. W 2015 roku znowu krótka przerwa, króciutka też, 3-4-letnia i słuchajcie, występ w Szybkich i Wściekłych 7. Oczywiście to jest ta produkcja, w której w 85% wystąpił Paul Walker, moi drodzy, facet, o którym możecie i o jego śmierci zobaczyć też odcinek na Alei Gwiazd. I tak wszedł Russell do świata Szybkich i Wściekłych i wystąpił również w kontynuacjach. W 2015 roku świetnie oceniany western Bone Tomahawk. I później, moi drodzy, kolejny wielki hit, Nienawistna ósemka z Samuelem L. Jacksonem, z Michaelem Madsenem, też już nieżyjącym. Film Quentina Tarantino oczywiście. W 2016 Żywioł, Deep Water Horizon, moi drodzy, z Markiem Wahlbergiem, potem Szybcy i Wściekli 8, Kronika Świąteczna, kolejna współpraca z Tarantino, czyli Pewnego razu w Hollywood, Kronika Świąteczna 2, w 2021 Szybcy i Wściekli 9. No i to jest jedyna część Szybkich i Wściekłych, która mi się faktycznie nie podobała, zbyt przesadzona. Dziesiątka mi wjechała o wiele bardziej, no co tu dużo mówić. No i moi drodzy, na przestrzeni ostatnich lat, w roku 2023 i 2004 zagrał w serialu Dziedzictwo Potworów w 10 epizodach, także dał się skusić na platformy Kurt Russell, nie ma w tym nic złego. A teraz wiem, że pracuje nad thrillerem z Matthew McConaughey. Także moi drodzy, to jest świetny aktor, robi film za filmem, pozwolił sobie na przestrzeni swojej kariery robić różnego rodzaju przerwy, podejmować decyzje świadome, racjonalnie, przeżyć tą karierę po prostu bez jakichś afer, kontrowersji, imprez, balang, używek. No, mówię, wzór do naśladowania, co nie jest tak oczywiste, biorąc pod uwagę to, że on występował od dzieciństwa, ale takie rzeczy też się bierze z domu, a jego ojciec siedział w branży filmowej i po prostu chyba nauczył tego chłopaka, jak sobie z tym wszystkim radzić, żeby to życie i karierę aktorską przeżyć po prostu normalnie. I za to ogromny szacunek. Szacunek do Kurta Russella za normalność i za dziesiątki wspaniałych produkcji filmowych. Wymieńcie te, które wam się podobają najbardziej i dajcie mi znać, kogo innego jeszcze chcielibyście zobaczyć na Alei Gwiazd. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!